Start! Dzień dobry, to ja! Dzisiaj nagrywamy odcinek z Kajetana! Zostawcie subskrypcję. Niestety nie może być Luigiego, bo mama jego nie pozwala. Lidii, tej dziewczynce, a jego tata mu pozwala. Dlatego wybierzcie, co chcecie w prawdziwym życiu. Czy chcecie Super Mario Odyssey w prawdziwym życiu, czy Kitty Ball? Nie wiem, czy dobrze to czytam. Chyba tak to się nazywa w prawdziwym życiu. Czy ja mam wybrać Minecraft na komputerze? Będę nagrywał, ale powiedzcie, jak polecacie jeszcze lepszą grę, a nie tylko, nie Luigi, a mój kolega się przywita.
Hejka, ja gram w Minecrafta, ale to nie o to chodzi.
Daj sekundę, kolego. On nie ma żadnej subskrypcji i łapki w górę. Ja mam 4 subskrypcje i 8 łapek w górę. Please, please, zostawcie na niego subskrypcję, łapkę w górę, komentarze. Wszystko, żeby go uszczęśliwić. Please, please, please. Błagam, błagam, błagam. Teraz kolega.
Ja mam kanał na YouTube, który się zajmuje takimi animacjami Lego Minecraft. Na dole pod komentarzem będzie nagrane, napisane, jakby nazywa się mój kanał. I please, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jak będziecie widzieć wyświetlenia 14 ile i takie tam, bo na wiecie to mam 14, bo ja oglądałem. To możecie pooglądać, napisać od 10 do 1. Jak się będzie wam podobało. W Minecrafcie jest dostępny w najlepszym serwerze w Polsce. Pepe Pan Kaczka.
Dobrze. Teraz my obrócimy kamerkę. Dobrze, jesteśmy razem na kamerce. Idziemy do ogromnego krokodyla zbudowanego z drewna. Za chwilę ja będę trzymał kamerkę, bo na razie on trzyma. I będziemy razem chodzić. Ale ja coś za chwilę powiem. Tylko najpierw się przejdziemy do krokodyla. Ja teraz zastopuję, bo wtedy nic nie będziemy mówić i to będzie bez sensu. Dlatego zatrzymuję i lecimy i się spotkamy przy krokodylu. Dzień dobry, już jesteśmy i kolega chce coś powiedzieć. Dobrze.
Jest taki tam park linowy, nie można do niego wejść, potem jest zakaz noszenia telefonów i takie tam. A i już przejmuję kamerkę wasz ulubiony youtuber.
Nie, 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 nie. Ja będę trzymał, bo musimy być razem widoczni, no. Please, zostawcie na nas dwóch serduszko, to my damy wam.
A my, powiecie, czy ja mam też nagrywać z Robloxa, bo mam Robloxa, ale Pet Simulator X, to ja będę już potężnym graczem. Nie mam żadnych huge petów. No please, dam was do znajm. Tyle ile mam miejsca, wszystkich dam do znajm. Ci, co mi dają huge peta. Jeden huge pet daje mu dużo gemów.
Napiszcie w komentarzu, jak macie na imię. W sumie w komentarzu napiszą, czy ich dodasz. Będę sprawdzał komentarze i was dodam.
No dodam was, napiszcie komentarze, dodam was, ale daję, jak mi ktoś da huge peta, to będę bardzo szczęśliwy, bo mam zero. Dodam też was do mojego banku. A teraz idziemy tunelem, który będzie strasznie ciemny. Będę rozmawiał, ale nie będziecie mnie niestety widzieć.
Tak ciemno.
Dlatego ja myślę, widzicie jak tu czarno? No trochę możecie widzieć. Dobrze jestem. Ja muszę zobaczyć światło. Kolego, przesunie się, bo nie ma ciemności. Kolego, lasery! Patrzcie, Mistunio nie dotyka żadnego lasera. Kolega też.
To jest tyle laserów, że by ci głowę by ci ucięło.
No wiem, ale co ty mówisz? Ej, ja myślę, ej, mamy wam pokazać sarenkę, bo my mamy właśnie, jesteśmy tu i teraz tu też jest mini zoo. A sarenki, o, chcecie zobaczyć mini sarenkę z góry? To idziemy.
Tak naprawdę to tam jest duża i nie ma małej. A małe są tak.
O, dobra. Ej, tu jest mała, a mała jest.
Nie. Co tam duże?
O, widzicie? Tam jest.
No?
No jest. No to jest mama. I tam jest dziecko, a tu mama. Uhuhu.
Ej, pokazuj na mnie. Pokazuj na mnie.
Do. Kolego, co chcesz pokazać?
Ja chciałem pokazać, jak sarna mi będzie jadła z ręki. Tylko musimy, nie będę płacił, bo tak jak ja noszę, tylko musi mieć darmowe. I znajdziemy jakiś popcorn i dam sarence. Jak mi się...
Wiecie, my jesteśmy dobrymi youtuberami, ale please, pod tym odcinkiem zostawiacie 1000 łapek w górę. Ej, jak zostawicie 1000 łapek w górę, nagrywam na Roblox jaką chcecie gierkę.
Co?
To teraz jak sarenka lub sarna zje mi z ręki ten popcorn, czyli takie ziarenka.
Już pokazuję widzom. Nie wiem, czy będzie. O, będzie.
Ja to już kilka razy robiłem. Ona to będzie jakby lizała.
No wiem, chcecie zobaczyć, a dobra.
O. To zostawiacie komentarz hashtag słodkie.
Hashtag, nie! Musicie zostawić hashtag. Dobra, musimy iść do krokody. Ops. Teraz.
Obraca.
Dobrze, dobrze, kolego! Co ty? Ty chyba mania. No kolego, kolego, tu jest sarna. Słodka mała sarna. Ale ona...
No.
Posłuchajcie. Jezus, ona mówi dim.
Sarenka! Juhu. Lubisz popcornik?
Dobrze.
Sarenka!
Daj, daj, daj. Dobrze, poleciała. Nie da się. Dobrze, chodźmy do krokodyla, a my się widzimy przy krokodylu. Pomyliło się. Patrzcie. Patrzcie. Ona je. Jak ona zje to jabłko, to wtedy zje to banan.
Popcornik. To jest banan.
No co ja maniacę?
Nie wiem.
Niam, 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 niam. I patrzcie, za chwilę go polizę. No nie, ile będzie dzisiaj odcinek trwał.
Kurde, ja się boję.
Ale patrzcie. Widzicie?
Kurde. Fuj.
Patrzcie na jej gry.
Idziemy.
Nie, nie, nie widź, kolego! My się widzimy przy krokodylu. Dzień dobry. Dobrze, kolega poszedł umyć ręce przez ten brud. O fuj, fuj. Nie widzieliście, szkoda, że nie widzieliście jej śliny. My idziemy tą prostą drogą niż z tą maniacą. Musimy iść. Iść. Ile tu róstle? O! Idziemy budą psa. Co? Tajemnicę odkryliśmy coś? Widzicie to? Odkryliśmy coś w mojej tajemniczej budzie. O, lasery! To był taki mini żarcik. Lecimy, lecimy. Lecimy, nie? Ile będzie trwać odcinek? O nie, mało procent, 42.
A godzina jest... A coś dostałam od YouTube'a. Co? Nie, ja tego nie będę słuchał głupstwa. Nie będę słuchał. Jak oni usuną mój film, to muszę coś zrobić, za chwilę się widzimy. Dobrze, już to nie chcę sprawdzać. Rzeczy od YouTube'a, ale kolego już umył ręce. Proszę, to była ta?
No.
Dobrze, to daj ją tu. Pokażemy. Nie wiem, czy widzicie.
Wiedziałem, żeby nie dawać tej sarnie. Wiedziałem.
Dlaczego wiedziałeś? Ej, chodź. Ty.
Bo ona miała brudne ręce i takie tam.
Teraz on będzie cały czas na kamerce, bo już długo on był... Jesteś teraz na kamerce. Teraz ja teraz jestem twoim kamerzystą. Zmieniamy się. Co chcesz powiedzieć i gdzie idziemy?
Idziemy do takiego krokodyla.
Ten, kto nie jest
Jakby coś, to mam pseudonim Pepe. W szkole mnie przezywają igło.
Co? Ej, na koniec
A jeszcze w starszych klasach przezywają mnie kamień.
Co? Ej, a ile ty masz w ogóle lat?
No, takie 9.
A jak on tu przechodzi? Dziwne. Gościu przechodzi przez lustro? Dobrze. O nie, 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 nie. Dobra, gościu, co mamy?
Zatrzymaj.
<laughs> Co? Zatrzymaj!
To jest taki...
Kolego, mogę ci coś powiedzieć? Ten, kto na...
Nagrywasz?
My się zmieniamy, że on jest najpierw kamerzystą, a potem ja?
Nagrywasz.
Chyba tak było? Tak.
Ja chcę być kamerzystą.
Tak na zmianę, ale ten, kto na razie nie jest kamerzystą, on mówi, gdzie idziemy. Co robimy, kamerzystą?
Na kanale jest... Nie będę obrażał, ale wasz youtuber ten jest taki, który wygania, ja jestem taki łagodniejszy i nie krzyczę na pół hektara.
Dobrze, nie co to hektar. Możecie mi...
To jest jakby taki duży obszar, albo mały. Dobra, chodź.
Dobrze, my za chwilę się widzimy chyba gdzieś tu na parku linowym, a ja będę chodził. Dobrze, on pochodzi i co?
Będę kamerzystą teraz?
Dobrze, zmienimy się na takim czymś ogromnym, będziemy iść. Może nie. Mam lepszy plan. Wiesz jaki?
Zatrzymaj na chwilę, zatrzymaj.
My się... Dobrze, zatrzymuję teraz, bo musimy teraz obmyślić, co dalej. Dobrze, nie wiem, co ja robię. Ja chcę... Zniknę na sekundę z ekranu, bo chcę zobaczyć, czy mój kolega dobrze włączył. Dobrze, dobrze włączył, to chodźcie. Ja mam świetny plan. Czy To zmaniaczymy to jakoś. Ja chyba zmaniacę. Czy wy chcecie, żeby chodziłem po takim czymś ogromnym? Czy nie chcecie?
To się nazywa park linowy.
Tak. Myślę, że tu dużo ludzi. Daj sekundę. Teraz kolega powie coś.
To jest park linowy. I on będzie potem łaził, nie możemy niestety wziąć telefonu, ja to chyba mówiłem, ale przypomnę. Bo tam nie pozwalają nagrywać. Więc kolega będzie, właśnie youtuber będzie łaził, a ja będę nagrywać, jako kamerzysta.
Dobrze, to my się widzimy już tam na miejscu. Jestem. Jestem, proszę pani. Dobrze, jestem.
Nie ma swojej VIP kolejki.
Tutaj, tutaj, tutaj. Cześć, mały youtuberze. Ej,
To on mi kazał nagrywać.
kolego.
No!
O, tu jesteś. Chodźcie, idziemy po takim parku. Au!
On mi robi wstyd na pół hektara.
Ty masz taki karkę. Dobrze? Będę iść. Kolego, ja cię nie widziałem.
Zatrzymuję na chwilę. Zatrzymuję na chwilę, okej?
Oj, dzień dobry z tej strony. No, oni nas brzydko nazwali, ich nie lubimy i nie będziemy już słuchać. A patrzcie, jem sobie kabanosa, rana na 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 fosa.
Wyłaź stąd.
Chodź, tu jestem. Oni nas brzydko nazwali. Powiedzcie w komentarzu, ci co nas brzydko nazwali, to są totalne nuby. A my idź. O nie, uwaga, tu jest pająk.
Zatrzymam to na chwilę.
Co?
Zatrzymam to na chwilę, okej?
Zobacz, czy tam...
Co mam problemy techniczne, brzydko nas nazwali, tak jak wasz youtuber mówił, zapomniałem jego nazwy.
Kolego!
I on musi zejść z tego parku linowego i musimy wyjść.
Ale nie...
Albo, dobra, on czegoś chce. No co?
O, dobrze! Jestem! Spadłem, spadłem i spadłem! Co? Nie słyszałem!
Wyjdź stąd!
Szybko!
Wyjdź!
Chodź, chodź! Tutaj jestem! O nie! Tutaj jestem! Tak!
No, ej, czekaj, czekaj, zrobię coś zabawnego. Jak będziecie słyszeć takie małe dziecko, powiedzcie, żeby się wyciszyło i ignorujcie go.
Patrz! Nie zatrzymaj! Go! Będzie sprawdzała i powie, że...
Dobrze, start! Jestem tu! Widzieliście? A widzieliście tamto, to po prostu to było namalowane. To był taki po prostu normalny odcinek. Taki normalny no, odcinek. To było namalowane tak grafiką. To było na kompie zrobione. Patrzcie! Elo, elo, to ja się Mareo. Idziemy, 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 idziemy. I
To jest coś takiego niebezpiecznego w sumie na tym parku linowym. To jest najtrudniejsze. A najdziwniejsze jest to, że jest duża dziura. I ja znam na to sposób, a on nie zna.
Tak. Elo, elo. Dobrze. I jak widzieliście tutaj bez sensu. Ej, co tu robiło? A, prawdziwy głos. Ej, wiecie jak tu przeskoczyć? Tak.
Nie.
Albo po prostu przejść po liniach.
Bo o tym właśnie mówiłem.
A, spadłem! Szybko! Au!
Małe biedronki go dorwią.
Biedura! Zostawię. No. Co wy się tak przewracacie? Jestem
Małe biedronki się do niego dorywają.
tutaj. Elo, elo. Kolego, szybko przechodzimy na... Dobrze. Dobrze! Zatrzymaj! Ej!
O tym właśnie mówiłem, o tej jakby dziurze. Ja normalnie przechodzę po linie. O, i teraz właśnie przez.
Dobrze! Każdy może zostawić subskrypcję, bo my nagrywamy długi bardzo odcinek, a ja tędy, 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 tędy.
No bo jest to trzeci raz. Chyba 20 minut on trwa.
I tutaj ja jestem Elo, 0. A tutaj po nocy zostawcie subskrypcję, to mnie uratuje, jak jeszcze nie zostawiliście. Może... O, zatrzymaj!
Idziemy do krokodyla, chodź.
Zatrzymałeś?
Nie.
Zatrzymaj. Jezus Among Us. Jezus Among Us. Dzień dobry! My może zjedziemy z takiej rolki. Za chwilę się pokażę. Ta rolka, tylko tu jedna dziewczynka.
Schowaj się, schowaj się.
Dobrze, musiałam złapać jednej dziewczynce.
Ale... No Ewa!
Nie wiem. Jakaś dziewczynka, coś tam. Nie! No! Ty! Zawsze...
To się wykasuje.
Nie, nie! O, patrz! Elo, elo! To ja się Mareo! Dobrze, jesteśmy. Myślę, że na tym odcinku dzisiaj skończymy, a my, papa, youtuber też papa, my jesteśmy dobrymi youtuberami.
Jak to?
Papa, a my zostawcie subskrypcję, łapkę w górę.
Robimy wstyd na pół hektaru.
Nie wiem, co to znaczy, ale mu też zostawcie na pocieszenia, że go nazwali brzydko. A my już kończymy.
Czyli na kilka metrów.
No bardzo brzydko. I mu ponownie tylko subskrypcja, łapka w górę pod każdym odcinkiem jego 5000. A po tym odcinkiem musicie dużo zrobić.
O!
Ponad 1000 łapek w górę, a my papa.
Jak zostawicie o 50 łapek w górę, nagrywam specjalny film, jak to wszystko ustalam. Na przykład jakie rzeczy używam, jakich zwierząt używam, jak to wszystko tam wyprawiam. I będzie taki, nie wiem, 5-minutowy film.
To jest podobne trochę do streama, ale my idziemy już, papa, a on i my kończymy. Ale to jest wyjątkowy odcinek, bo to jest kolega, my w ogóle, ja razem z nim nie mieszkam, w ogóle dopiero się poznaliśmy i nigdy raz się nie spotkamy. Dlatego po tym odcinkiem 10 tysięcy łapek w górę, a my pa pa!
Nie wiem.
Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jak się wam odcinek spodoba. Pa pa!